Witam redaktorów i korektorów BazTech. Zaprezentuję proces instalacji, konfiguracji oraz deinstalacji programu DeskLight. Na początek kilka uwag i wskazówek. Program DeskLight dla jednego redaktora czy korektora może być instalowany na kilku komputerach. Ważne jest posiadane konto i przypisane do niego uprawnienia do edycji wybranych czasopism. Natomiast hasło do obu tych kont może być identyczne. Hasło można sobie zmieniać w programie DeskLight dowolnie, natomiast jeśli hasło zapomnimy, należy napisać do koordynatora, który wygeneruje nowe. Ważne jest, aby przy zmianie komputera, reinstalacji systemu przeprowadzać każdorazowo instalację programu DeskLight. Kopiowanie plików nie gwarantuje poprawnego działania programu. Przed przystąpieniem do instalacji należy sprawdzić, czy na naszym komputerze mamy zainstalowany program Java. Java jest wymagana do prawidłowej instalacji i prawidłowego funkcjonowania programu DeskLight. Jak to sprawdzamy w systemie Windows? Wybieramy menu Start, dalej Ustawienia, następnie Aplikacje. Na liście zainstalowanych aplikacji wpisujemy Java. U mnie program zainstalowany. Jeśli ktoś nie będzie miał Javy, należy wejść na stronę producenta, pobrać plik aktualnej wersji i zainstalować. Link do producenta znajduje się w instrukcji, do której za chwilę przejdziemy. Otwieramy sobie ze strony konsorcjum BazTech zakładkę Instrukcje i procedury. Nadmienię, że tutaj znajdują się aktualnie obowiązujące instrukcje. Nas interesuje instalacja, konfiguracja. Otwieramy sobie ten plik. Podczas instalacji powinniśmy go mieć cały czas otwartego. Tu znajduje się Java, natomiast poniżej mamy link do aktualnie obowiązującej wersji pliku instalacyjnego. Jeśli następuje jakakolwiek zmiana wersji, jakakolwiek aktualizacja, następuje tym samym aktualizacja instrukcji. Jest to jedyne miejsce, z którego pobieramy plik aktualnej wersji programu DeskLight. Ja już ten plik wcześniej pobrałam. Jest to plik skompresowany, więc musimy go przed rozpoczęciem instalacji rozpakować. Klikając prawym klawiszem myszy, klikamy na wyodrębnij wszystkie.
Po rozpakowaniu mamy katalog, który otwieramy. Z niego wybieramy plik instalacyjny i rozpoczynamy instalację programu DeskLight. Przechodzimy dalej. Zaznaczamy, że zgadzamy się z warunkami licencji. Przechodzimy dalej. Dalej. Program automatycznie podpowiada nam, że tworzy katalog instalacyjny. Zostawiamy, nic nie zmieniamy. Jeśli na komputerze była wcześniej przeprowadzana jakakolwiek instalacja, to on ten katalog ma. Potwierdzamy, że tak, nic to jest nieprawidłowego. Klikamy dalej. Na tym ekranie zaznaczamy utwórz skrót na pulpicie. Jeśli jest na komputerze jeden użytkownik, to będzie tak jak u mnie dla bieżącego użytkownika. Jeśli jest kilku i każdy z nich chciałby mieć instalację DeskLighta, wybieramy opcję drugą, ale proszę pamiętać, że po instalacji każdy z użytkowników przeprowadza odrębną konfigurację programu DeskLight. Przechodzimy dalej i rozpoczyna się proces właściwej instalacji. Przechodzimy dalej. Instalacja przebiegła pomyślnie. Zamykamy instalator programu. Kolejnym krokiem jest konfiguracja programu DeskLight. Otwieramy. Otwiera nam się czarodziej konfiguracji repozytorium. Przechodzimy dalej i tutaj musimy podać adres repozytorium. I teraz otwieramy sobie nasz plik z instrukcją. Kopiujemy adres repozytorium i wklejamy. Przechodzimy dalej. Logujemy się danymi do naszego konta. I tu jest bardzo ważny moment, abyśmy tego nie pominęli. Należy zaznaczyć tryb przeglądania i edycji bazy. Wybieramy tutaj BazTech. Pokaż zaawansowane widoki nas nie interesuje. I zamykamy. Program jest już właściwie gotowy do pracy. Ale gdybyśmy zostawili tak jak teraz, to pokażę Państwu jedną drobną rzecz.
Klikając w czasopisma nie mamy informacji o liczbie lat, tomów, numerów czy liczbie artykułów. To są tak zwane podobiekty. I po instalacji wchodzimy w narzędzia, ustawienia, w zakładce Interfejs zaznaczamy zliczaj podobiekty. Tutaj możemy sobie zrobić jeszcze zmianę skórki tak zwanego interfejsu, a w zakładce zaawansowane nic tutaj też nie, nie robimy, domyślna, jest tylko domyślna kolekcja słów kluczowych dla BazTech. W tym momencie po zaznaczeniu zliczaj podobiekty robimy OK. Program mówi, że musimy go zamknąć, żeby on zapamiętał nasze zmiany, więc otwieramy go ponownie. Logujemy się danymi do naszego konta. Logujemy się i otwieramy to samo czasopismo. I proszę zobaczyć, pojawiło się, pojawił się pasek, w którym są właśnie te podobiekty. Zamykam DeskLighta, ponieważ kolejnym krokiem jest jego deinstalacja. Otwieramy eksplorator plików. Otwieramy w nim dysk, dysk C. Wybieramy katalog użytkowników i wybieramy tego użytkownika, czyli to konto, na którym jest zainstalowany DeskLight. Tutaj otwieramy katalog Jadda DeskLight i klikamy w plik uinstall. Zaznaczamy bezwzględnie i klikamy odinstaluj i robimy wyjście. Aplikacja została odinstalowana. Dziękuję bardzo za uwagę.